Nie wypowie, nie wypowie Twej miłości nic. Nie wypowie, nie wypowie Twej miłości nic. Niezgłębiona wielkość jej, niepojęty jest jej dar.
Drodzy przyjaciele, na podstawie rozdziałów 5 i 6 Ewangelii Marka chciałbym ukazać walkę Jezusa o nasze życie. Jezus przyszedł na ziemię, by bronić ludzkiego życia, godności i wartości osoby ludzkiej. Miał ocalić od opętania szatańskiego, ocalić życie w chorobie i ocalić życie po śmierci. Najpierw Jezus pokazuje, jak ocalić życie od zniewolenia, którym posługuje się szatan. Scena w krainie Gerazeńczyków ukazuje opętanego napełnionego przemocą. Jezus dla opętanego jest dręczycielem, bo rozkazuje, by wyszedł z niego. Nie jest on jeden, lecz jest ich kilka tysięcy. Ponadto ów opętany prosi, żeby duchy złe weszły w świnie, a było ich 2000. Jezus zgodził się, bo najważniejszy dla niego jest człowiek. Warto materialnie stracić, byleby uratować życie człowieka. Nie zgodził się, by szedł za nim. Miał bowiem opowiadać wszystko, co Pan mu uczynił. Warto zadać sobie pytanie, czy znam współczesne zniewolenia? Czy wiem, że spotkanie z Jezusem wyzwala? Czy potrafiłbym powiedzieć o swoim wyzwoleniu? Drugą troską o życie człowieka jest uzdrowienie z choroby. Choroba czyni człowieka bezradnym, słabym, cierpiącym, samotnym. Dlatego szuka uzdrowienia z choroby. Kto ocali? Dla Jezusa najważniejsza jest wiara, a nie uzdrowienie. Wiara daje życie. Kobieta cierpiąca na krwotok wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała i nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie i dotknęła się jego płaszcza z wiarą. Jezus jej rzekł: córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości.
Wiara w Jezusa ma moc uzdrowienia. Największą chorobą jest brak wiary i miłości Bożej. Czy wiesz, jak spotkanie z Jezusem zmienia sposób myślenia w chorobie? Bo z Nim potrafimy żyć z chorobą i w chorym świecie. Trzecim obrazem, który podaje nam ewangelista Marek, to spotkanie Jezusa z przełożonym synagogi. Wiadomość o śmierci jego córki uczyniło jego życie beznadziejnym. Jezus wypowiada ogromnie ważne słowo: nie bój się, wierz tylko. Dla Jezusa śmierć to sen. W ciszy pokoju, gdzie leży dziewczynka, wskrzesza ją. Jest Panem życia i przygotowuje uczniów na swoje zmartwychwstanie. Jezus panuje nad szatanem, chorobą i śmiercią. O tym chce powiedzieć rodakom w Nazarecie, dlatego w szabat mówi o świętości ludzkiego życia, a oni mu nie wierzą. Jezus wypowiada bardzo trudne dla niego i rodaków słowa, dziwiąc się ich niedowiarstwu, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Rozpoczyna się walka o Boże życie odrzucone w Nazarecie. Postanawia w inny sposób docierać z Ewangelią o godności życia z Bogiem. W tym celu wysyła apostołów po dwóch, ażeby przygotowali ludzi na jego przyjście. Mają ukazać innym życie. Nie mają się więc troszczyć o żywność i odzienie. Jeśli nie będą ich słuchać, to niech strząsną proch z nóg, aby niechęć czy nienawiść nie przykleiły się do serca jak proch do nóg. Inne podejście do życia miał Herod. On bowiem uważał się za pana życia i śmierci. Morduje z rodzinką Jana Chrzciciela. To morderstwo uderza w Jezusa. Dla słuchających i walczących o duchowe życie sam zatroszczył się o pokarm i z 5 chlebów i 2 rybek rozmnożył chleby i ryby dla 5000 mężczyzn. Po posiłku zebrali 12 koszów, ułomków i resztek ryb. Wskazał na szacunek wobec darów Bożych, by człowiek żył I nic nie marnował. Po tym cudzie odszedł na górę, aby się modlić. Rozmawia z Ojcem, co się ma w życiu Jego dokonać. Rozmawia o woli Ojca. Apostołowie zaś wyruszyli łodzią na drugi brzeg i znaleźli się w niebezpieczeństwie. Kiedy ujrzeli Go, zatrwożyli się i usłyszeli: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Ja wyzwalam z lęków. Ja jestem prawdziwym życiem i troszczę się o wasze życie i to życie wieczne. Dlatego modlitwa jest najpiękniejszym odkryciem życia człowieka, bo spotykamy się z Bogiem.